Witam i zapraszam na kolejne wydanie telewizyjnego Biura Śledczego. Tym razem z naszą kamerą jesteśmy w Łodzi. W tym programie opowiemy Państwu o wampirach, ale oczywiście nie o tych z legend ludowych czy baśni. Opowiemy o ludzkich wampirach, bezwzględnych, brutalnych, perfidnych mordercach. Właśnie takich sprawców historia kryminalistyki nazywa wampirami. Za chwilę w tym programie zrekonstruujemy dwa bardzo brutalne morderstwa dokonane na kobietach. Sprawcy tych przestępstw przebywają na wolności. Proszę Państwa, spróbujmy wspólnie odsłonić tajemnicę tych przestępstw. Podnieśmy tę kurtynę i zajrzyjmy do wnętrza tego okrutnego teatru. Być może dzięki Waszym informacjom uda się policji złapać tych bezwzględnych i okrutnych sprawców. Szczegóły już za chwilę. Zapraszam.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja dzwoniłem wcześniej do pani, byliśmy umówieni w sprawie wynajęcia mieszkania.
No właśnie czekam na pana. Proszę, proszę bardzo.
Dziękuję.
Proszę bardzo.
Dziękuję.
Proszę się rozgościć. Kawy się pan napije, czy herbaty?
No jeśli można, to kawy poproszę.
Dobrze, za chwileczkę.
Ładne mieszkanko. Przyjemne. Takiego właśnie szukam.
Cieszę się, że się panu podoba. Może będzie się panu tutaj miło mieszkać.
Na pewno.
Cukier?
Tak, bardzo proszę. Ostatnio piję bardzo dużo kawy.
Chyba pan jest bardzo zapracowany.
No fakt, ale wie pani, ja się już do tego przyzwyczaiłem. Teraz jak sobie urządzę urlop, nawet mi coś takiego brakuje. Czuję się tak nieswojo. Swojego interesu nie można na długo zostawić bez opieki.
Ano, to tak już jest, wie pan.
Jak się prowadzi swój interes, to zawsze człowiek jest taki zabiegany.
No, przynajmniej ma się coś z tego życia. Mogę obejrzeć mieszkanie?
Ależ tak, naturalnie, proszę. Proszę. Tu jest kuchnia, widzi pan.
Urszula Wojciechowska, 45 lat. Wesoła, towarzyska, łatwo nawiązująca kontakty. Od 1993 roku mieszka w Łodzi przy ulicy Przemysłowej 18B.
Decyduję się. Podoba mi się to mieszkanko.
To świetnie. Kiedy się by pan chciał wprowadzić?
Gdyby była taka możliwość, to chciałbym tutaj przenocować. Jutro, może pojutrze. A później za kilka dni chciałbym się tu po prostu wprowadzić.
Dobrze, wie pan, ja jeszcze tylko tutaj trochę ogarnę i może się pan wprowadzać. A co do ceny?
To się na pewno dogadamy.
Swoje mieszkanie znajdujące się na ulicy Przemysłowej 6 października 1997 roku pani Urszula wynajęła biznesmenowi spoza Łodzi. Kilka miesięcy wcześniej przeprowadziła się do swojej siostry. Od jakiegoś czasu bardzo intensywnie zajmowała się pracą na rzecz Fundacji Janiny Ochojskiej, gdzie pracowała jej siostra, której pomagała. Poza tym podejmowała drobne prace na zlecenie dla jednej z łódzkich firm turystycznych.
Cześć, Ela.
Cześć, myszko.
Słuchaj, od jutra się wprowadza do mnie ten nowy lokator.
To dobrze. Posprzątałaś już?
No właśnie, że nie. No ale trzeba posprzątać i to jeszcze na wysoki połysk.
No jasne.
Trzeba, trzeba, bo to taki, wiesz, poważny, inteligentny i do tego bardzo przystojny biznesmen.
No, porządne mieszkanie musi mieć porządnego lokatora. Ty to masz szczęście.
Szczęście szczęściem, wiesz, ale trzeba posprzątać.
No, jak się urwiesz teraz z pracy, to do wieczora zdążysz.
No, teraz to się nie urwę. Zostaje mi tylko wieczór, a wieczorem boję się, że się nie wyrobię. No, chyba że...
Dobra, dobra, już wiem, o co ci chodzi. Niech ci będzie, pomogę ci.
8 października 1997 roku około godziny 23 obie siostry udały się do mieszkania znajdującego się przy ulicy Przemysłowej. Miały zamiar zrobić generalne porządki przed wprowadzeniem się nowego lokatora. Po drodze wstąpiły do sklepu nocnego, gdzie kupiły alkohol. Stamtąd taksówką pojechały na ulicę Przemysłową.
Pospieszmy się, bo już jest strasznie późno.
Nie marudź. Fortuna się do nas uśmiechnęła, ty marudzisz. Taki przystojny, solidny biznesmen. Mieszkanie musi zarabiać na siebie. A może i jeszcze do fundacji coś skapnie.
Ja przecież nie marudzę, ale mamy strasznie dużo roboty, a jest tak późno już.
Zrobimy sobie po drinku, wiesz, Ela? Zaraz nam ta robota inaczej pójdzie. Słuchaj, Ela, wpadłam na taki pomysł, żeby temu biznesmenowi takie napisać karteczki z życzeniami i powkładać gdzie się da.
I podpiszemy twój oddany serwis.
A co? Ale by się zdziwił.
Dobra, dobra, z tymi karteczkami to jeszcze zobaczymy, a póki co zabieraj się za robotę, bo się zdziwi ten twój biznesmen, jak nas tu zastanie przy sprzątaniu.
Wielkie sprzątanie zakończyło się około godziny 1:30 w nocy. Obie panie wyszły z mieszkania i udały się w kierunku postoju taksówek, skąd miały pojechać do domu Urszuli. Stało się jednak inaczej. W drodze na postój Urszula zatrzymała się przy aparacie telefonicznym wiszącym wtedy na tej ścianie.
Wiesz co, Elka? Muszę zadzwonić do tego biznesmena. Powiedzieć mu, żeby tu przyjechał.
No to dobra, dzwoń, tylko szybko, ja poczekam.
No to czekaj. Wiesz co? Weź taksówkę, a ja do ciebie dojadę.
Świadkowie zauważyli, że do rozmawiającej przez telefon pani Urszuli Wojciechowskiej podszedł jakiś mężczyzna. Oto jak zapamiętali go przypadkowi obserwatorzy. Wiek z wyglądu 30 lat, 176-180 cm wzrostu. Szczupły, włosy ciemny blond, falujące, twarz owalna, wąsy. Ubrany był w ciemną kurtkę i ciemne spodnie.
Dobry wieczór. Przepraszam, pani na kogoś czeka może?
Tak, czekam na męża.
To przepraszamy. Poczekaj, poczekaj. Już nie możemy zostawić pani tak samej w parku, to jest niebezpiecznie. No może się przysiądziemy na chwilkę.
Proszę się nie obawiać. Kolega ma właśnie dzisiaj urodziny i świętujemy. Byliśmy Tak jest.
Teraz.
Tak? Dzisiaj moje święto.
Nie, panowie, nie, nie, ja nie piję.
Ale sąsiadko, przecież my tu też mieszkamy niedaleko.
Nie, panowie, dziękuję.
Dawaj.
Nie piję.
Ale przy takiej okazji naprawdę.
Nie fatygujcie się, naprawdę.
Napije się pani jednego z nami.
Ja nie piję w ogóle, a tym bardziej z butelki.
A to pardonsik. Skąd przyniesiesz, że elegancka kobieta faktycznie nie będzie piła z butelki, no nie? To się pani naprawdę nie obawia. No tutaj nie, my nic nie chcemy, ale po co ty tu siedzisz?
Co ty chcesz? Co chcesz? O, odczep się pan, no.
Laluniu, już wiem, po co tu siedzisz.
No panie, no.
Co się wygłupiasz, co się wygłupiasz?
Odczep się, gnoju, no.
Co się... Kurwa gnoju, ja ci... No. Gnoju?
Nazajutrz o godzinie 7 rano tutaj na tym skwerku znaleziono ciało kobiety. Jak się później okazało, była to pani Urszula Wojciechowska. Zgon nastąpił między godziną 3 w nocy a 6 rano 9 października 1997 roku. Przyczyna zgonu to pęknięcie serca spowodowane mocnym uderzeniem w klatkę piersiową. Biegły patolog stwierdził u pani Urszuli złamanie 14 żeber. Wszystko wskazywałoby na to, że oprawca znęcał się nad swoją ofiarą, skacząc po jej klatce piersiowej. Ciało było nagie. Na głowie i twarzy rozległe obrażenia, na szyi ślady duszenia. Buty i odzież pani Urszuli znaleziono nieopodal, przy chodniku. Policja poszukuje dwóch mężczyzn widzianych tej nocy wraz z Urszulą. Pierwszy, wiek 30-35 lat, wzrost około 185 cm, szczupła budowa ciała, twarz bez zarostu, rozległa łysina czołowa, ubrany w ciemną kurtkę i dżinsowe spodnie. Drugi, wiek 30-35 lat, wzrost około 180 cm, szczupłej budowy ciała, twarz okrągła, bez zarostu, włosy ciemne, kręcone. Ubrany był w ciemnozieloną kurtkę, krótką do pasa i ciemne dżinsowe spodnie. Jeśli ktoś z Państwa widział panią Urszulę Wojciechowską w nocy z 8 na 9 października 1997 roku na ulicy Spornej i Przemysłowej, proszony jest o kontakt z policją. Kim jest mężczyzna, który zaczepiał ją, jak telefonowała przy budce telefonicznej? W końcu kim byli ci dwaj mężczyźni, których widziano z panią Wojciechowską tuż przed jej śmiercią? Informacje w tej sprawie proszę kierować do Komendy Wojewódzkiej Policji w Łodzi pod numer telefonu zaufania 042 651 50 07 lub do Wydziału Kryminalnego tej policji pod numer telefonu 042 635 21 30.
O, pani Krysia.
Dzień dobry, pani Marto. Jak się spało?
A, dobrze, że pani jest. Nie mogłam się doczekać.
Nie, no pani wie, że ja zawsze przyjdę, kiedy jestem potrzebna pani.
Wiem, wiem, żeby nie pani, pies kulawą nogą by tu nie zajrzał. Człowiek umierałby w samotności.
Co też pani mówi? O umieraniu. Wszystko będzie dobrze, wyzdrowieje pani. Jeszcze potańczymy nieraz. Nie można tak pesymistycznie myśleć.
Pewnie tak, ale czasami człowieka napada taki jakiś smutek.
Kupiłam zakupy. Na 2 dni nam wystarczy. Głodna pani jest, może coś przygotuję do jedzenia.
A, jakieś zupki bym zjadła.
No, zaraz zrobię.
Krystyna Marciniak, 66 lat, emerytka, nieufna i ostrożna, wrażliwa na ludzką krzywdę. Do skromnej emerytury dorabia jako siostra PCK w Fundacji Serce. Systematycznie odwiedza swoich stałych podopiecznych. Pani Krystyna mieszka samotnie w Łodzi przy ulicy 11 listopada na osiedlu Radogoszcz. Jest praktykującą katoliczką zaangażowaną bardzo w sprawy społeczne. Należy do parafialnego kółka różańcowego i biblijnego.
Słuchaj, Kaziu, pójdziesz dzisiaj ze mną do mojej podopiecznej?
No nie bardzo mogę, bo zaraz rozpoczyna się mój serial brazylijski, który bardzo lubię, wiesz. To jest mój ulubiony, a w tym odcinku to właściwie się wszystko rozwiąże w tej akcji.
To ja już chyba też pójdę, proszę ciebie, nie będę już dłużej chodzić. Tak mi jakoś chłodno, wiesz, niby to wiosna, a zimne takie wieczory.
Zimno ci, bo chodzisz w spódnicy, a od ziemi ciągnie. Gdybyś założyła spodnie, byłoby ci cieplej.
Coś ty, ja i spodnie. Wolę spódnicę.
Ja tam też zgrabna nie jestem, ale zakładam spodnie i jest mi ciepło, niech tam ludzie mówią sobie, co chcą. No wiesz, rozpoczyna się już serial, to ja już cię żegnam. Do widzenia.
Ale to...
Pani Krystyna widziana była po raz ostatni 26 marca 1999 roku około godziny 19:30. Jak powiedziała jej znajoma, która tego dnia odbyła z nią krótką rozmowę, dokładnie pamięta moment wyjścia z kościoła, a następnie moment rozstania się, ponieważ śpieszyła się na kolejny odcinek brazylijskiego serialu pod tytułem Maria Izabella, który zaczynał się właśnie o godzinie 19:30. Jak później zeznała znajoma, pani Krystyna poszła również do swojego domu.
Jeszcze te kwiatki podlać. Kwiatki już podlane, teraz tylko śmieci wyniosę i będzie można iść spać.
Chodźmy tam, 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 tam chodźmy, tam leży człowiek.
Oj, bo... Och, to ty nie poznałam cię wcale.
Tam leży człowiek, jemu trzeba pomóc, on umiera.
Gdzie? Do kuchni, ty się chyba spiłeś.
Nie, ja nie piłem, chodźmy tam, on leży, on umiera, zaraz.
Jak się okaże, że jego tam nie będzie, to ja dopiero z tobą pogadam.
Będzie, będzie, chodźmy, zobaczymy. Tam leży.
Gdzie?
O, tam, ja pani pokażę.
Ale gdzie on?
Tu leży.